Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Moi kochani, mam dla Was zadanie na dziś. Wejdźcie koniecznie w link, który jest tutaj pod tym materiałem i obejrzyjcie wypowiedź panów ichtiologów z okręgu mazowieckiego. Materiał jest o odłowach sieciowych na Zalewie Zegrzyńskim i o racjonalnej gospodarce rybackiej. Moi drodzy, tu jest ogromny problem i no, moim zdaniem ten materiał jest takim troszeczkę wołaniem o pomoc. Panowie ichtiolodzy pracują ogólnie nad Zalewem Zegrzyńskim, nad poprawą rybostanu od kilkudziesięciu lat i w ogóle sobie nie radzą, niestety na to wychodzi, ponieważ pracują, pracują, pracują i nic z tego nie wynika. Moi drodzy, absolutnie nic. W Zalewie Zegrzyńskim łowi cała masa wędkarzy z Warszawy, z okolic, z różnych stron Polski. No chociaż to do końca nie wierzę, bo kto by tam z różnych stron Polski w ogóle chciał przyjechać. Wiadomo, wędkarze nastawiają się głównie na połów drapieżników, sumów, sandaczy, szczupaków. No, nic w tym dziwnego, to są ryby najbardziej atrakcyjne dla wędkarzy. Tak więc panowie ichtiolodzy teoretycznie powinni tak tą swoją gospodarkę rybacką zaplanować, tak rozpisać operaty, aby tych drapieżników było w wodzie tyle, ile trzeba. Ale, no, ale nie ma. Czyli coś nie gra. No, panowie ichtiolodzy totalnie sobie jakby z tym zagadnieniem yy, nie radzą i muszą odławiać tą niechcianą przez nikogo biomasę, czyli małe leszczyki, krąpiki, jakieś płoteczki. No tu można by nad tym dyskutować, bo jak widzieliście w moim materiale, który pokazywał taki odłów, no to, to ta biomasa to takie całkiem poważne ryby. Leszcze, liny, wielki karp. Link do tego materiału macie tu również pod spodem. Obejrzyjcie sobie, jak to wygląda. No ale nic, wróćmy do panów ichtiologów. Totalnie sobie z tym nie radzą. Pan Perkowski nie radzi sobie z tym od dwudziestu jeden lat. Więc może jeśli wy macie jakichś znajomych, specjalistów, ichtiologów, którzy by chcieli pomóc naszym ichtiologom z okręgu mazowieckiego, to może byłoby dobrze ich ze sobą skonsultować, no bo ja podejrzewam, że jak tak dalej pójdzie, to panowie ichtiolodzy, którzy pracują nad tym Zalewem Zegrzyńskim, prawdopodobnie niedługo się podadzą do dymisji albo zmienią pracę. No, bo po co robić coś, co nie przynosi żadnych najmniejszych efektów?
To jest totalna bzdura. Bardzo się cieszę, że panowie ichtiolodzy z okręgu mazowieckiego nakręcili ten materiał za nasze pieniądze, bo na pewno znajdzie się ktoś, kto im doradzi, co zrobić, aby tego drapieżnika było tyle, ile trzeba. Może ja mogę coś doradzić. Mi się wydaje, że jeśli tego drapieżnika ciągle jest za mało, to może należałoby go w końcu zacząć chronić, co? Bo przecież to, co się dzieje nad Zalewem Zegrzyńskim, to Bareja jakby żył, to by film o tym mógł nakręcić. Następna rzecz, ale to już bardziej na poważnie. Obejrzyjcie ten materiał i odpowiedzcie mi na jedno pytanie. Kto tak naprawdę rządzi okręgiem mazowieckim? Bo ja odniosłem wrażenie, że te całe struktury Polskiego Związku Wędkarskiego to taka troszeczkę zasłona dymna dla pewnego lobby, które sobie urządziło na terenie okręgu mazowieckiego swój mały folwark. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. A to na dzisiaj wszystko. Trzymajcie się na razie. Hej!